Witajcie na kanale. Dziś zanurzymy się w świat relaksu i odprężenia, ale nie będzie to zwykła podróż. Zabiorę Was do Japonii, gdzie sauna to coś więcej niż tylko miejsce do wypocenia toksyn. To prawdziwy rytuał i sposób na życie. Poznajcie fascynującą tradycję saunowania w kraju kwitnącej wiśni. Kiedy myślimy o Japonii, na myśl przychodzą nam takie rzeczy jak sushi, gejsze, sumo czy nowoczesne technologie, ale czy wiedzieliście, że Japonia ma również bogatą tradycję saunowania? Dla Japończyków sauna to miejsce nie tylko fizycznej, ale i duchowej odnowy. Nie mówimy tu o klasycznej fińskiej saunie. Japonia ma swoje własne, unikalne podejście do kąpieli parowej. W Japonii istnieje wiele różnych typów saun. Każda oferuje nieco inne doświadczenie. Najpopularniejszymi są oczywiście onseny, czyli gorące źródła, oraz sento, publiczne łaźnie. Wiele z nich ma swoje korzenie w starożytnych japońskich rytuałach kąpielowych, ale Japonia ma także nowoczesne sauny, które czerpią inspirację z fińskich saun, dostosowując je do lokalnych upodobań. Onseny czerpią wodę prosto z gorących źródeł wulkanicznych, dzięki czemu mają one wyjątkowe właściwości mineralne. Z kolei sento to miejsca, gdzie można skorzystać z sauny lub gorących kąpieli. Tradycyjnie te publiczne łaźnie były miejscem codziennych spotkań mieszkańców miast. Sauna w Japonii to nie tylko kwestia higieny czy relaksu, to rytuał, który wiąże się z oczyszczeniem nie tylko ciała, ale i duszy. Przez wieki Japończycy wierzyli, że kąpiele w gorących źródłach i saunach pomagają zachować zdrowie, długowieczność, a także oczyszczają umysł ze stresu i złych emocji. W kulturze zen oddech i medytacja odgrywają kluczową rolę. To dlatego tak wiele osób korzystających z sauny skupia się na spokojnym, kontrolowanym oddechu oraz byciu tu i teraz. W dzisiejszych czasach, zwłaszcza w miastach, sauna i onsen to popularny sposób na relaks po długim dniu pracy. Coraz więcej ludzi korzysta z tego rodzaju miejsc, aby na chwilę uciec od zgiełku wielkiego miasta. Wiele z onsenów znajduje się w przepięknych, naturalnych lokalizacjach, gdzie można odpocząć na łonie natury z widokiem na góry czy jeziora. To doświadczenie głęboko odprężające i pozwalające na pełne odciążenie się od codziennych problemów.
Zanim jednak zdecydujesz się odwiedzić onsen lub sento, warto poznać kilka zasad, które obowiązują w japońskich saunach. Po pierwsze, przed wejściem do gorącej kąpieli zawsze należy się dokładnie umyć. Po drugie, sauny w Japonii są miejscem, gdzie nie korzysta się z odzieży kąpielowej. Nagość jest tu naturalnym elementem tego rytuału, co może być szokujące dla niektórych zachodnich turystów. Warto także pamiętać o zachowaniu ciszy i spokoju. Nie na głośne rozmowy. Japońskie sauny i onseny to nie tylko relaks, ale także mnóstwo korzyści zdrowotnych. Gorące kąpiele pomagają w poprawie krążenia, łagodzą bóle mięśni i stawów, a także wspomagają regenerację organizmu. Dodatkowo regularne korzystanie z sauny może obniżać poziom stresu, poprawić jakość snu i wspierać detoksykację organizmu. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować po więcej ciekawych materiałów o kulturze Japonii i nie tylko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!